Witajcie! Kolejnym punktem naszych wypraw jest opuszczony zajazd, który znajduje się w województwie warmińsko-mazurskim. Obok zajazdu przebiegała kiedyś główna trasa. Zapraszamy do oglądania. NexUrbex.
Tak w ogóle witamy Was po długiej nieobecności spowodowane wirusem niestety. Obiekt znajduje się przy trasie. Dobra, to w takim razie najpierw obejdziemy go dookoła, zobaczymy, jak on wygląda, jak on się prezentuje w ogóle, w jakim stanie jest.
Z powodu wybudowania nowej trasy hotel niestety stracił klientów. Jesteśmy na jakimś tarasie, tak myślę.
No.
Całkiem fajnie zaprojektowany budynek.
Tylko że jego stan jest w bardzo opłakanym stanie. Jest pełno szkła, powbijanych szyb. Po prostu ludzie dewastują, bardzo dewastują ten obiekt.
Budynek też jest ciekawie wykonany. W połowie z drewna, w połowie wykładana cegłami, nie?
No tak, dół jest cały wyłożony w cegłach, lecz góra w drewnie. Tak jak widzicie.
Poza tym, nawet zobacz, tutaj chodź.
No widziałem.
Zobacz, tutaj masz normalnie wszystkie ściany z drewna, a tu w miejscu, gdzie jest piec, jest normalnie wyłożone cegłami.
Musi być, bo inaczej by się spalił cały, cały obiekt.
No tak, ale mówię o tym, nie? Że to tak.
Dobra.
Dół jest obłożony cegłami, a góra normalnie jest z drewna.
Mi się wydaje, że będziemy wchodzić.
Może jeszcze coś
O, proszę bardzo, jakąś lampę znalazłem.
Może teraz nam coś zaserwują, co?
No.
Może jeszcze tu coś działa.
Co najwyżej kopa. Obeszliśmy dookoła budynek, bynajmniej tą górną część. No i co, będziemy wchodzić. Mam nadzieję, że pomieszczenia są w ciut lepszym stanie. Na pierwszy rzut oka mamy stare, zdewastowane lodówki. Służyły do chłodzenia różnego typu napoi. Na pewno też alkoholu. Kolejna lodóweczka do chłodzenia napoi. Mamy schody w dół, ale to później. O, kolejne pomieszczenie zapewne była to kuchnia.
Albo jakaś chłodnia, jakaś z lodówkami.
Raczej nie, chłodnia to nie.
Ale chodzi o to, że lodówki jakieś stały.
Tam bardziej lodówki stały, służyła jako chłodnia. To pomieszczenie.
Tu widać, że jest jakieś okienko takie serwisowe, można powiedzieć, podawania.
No, dlatego mówię.
Naczynia pewnie.
O!
Widzisz?
A.
Bardzo to dobrze powiedział, tu była pewnie ta zmywarki.
Odbiór naczyń.
Jesteśmy na głównej sali.
Proszę bardzo, co my tu mamy? Oczywiście alkohol różnego rodzaju.
To jest normalnie pomocnik każdego, kto rozwala takie miejsca.
Proszę bardzo. Tak.
Smutne.
To, co właśnie tutaj widzicie, co jest obalone, służyło jako bar. Tu były serwowane różnego rodzaju drinki. Na pewno też jedzenie. A propos jedzenia, serwowano tutaj właśnie ryby różnego rodzaju, danie z grilla, chłodne napoje, alkohol oczywiście. Można było też zamówić na wynos. Proszę bardzo, kto chce fajne etui, dam za darmo. Dobra, schodzimy raczej na dół.
Schodzimy chyba do najciekawszego pokoju.
Znaczy nie wiem, czy taki najciekawszy.
Gdyż prawdopodobnie był tu bar go-go.
Tak jest. Prawdopodobnie. Sądząc po tych rurach i po tej wykładzinie.
No, że tutaj po prostu ktoś sobie tak pięknie stał i sobie
Tak się właśnie wydaje.
po prostu zobacz nawet.
Że tu jakieś densy odchodziły.
I teraz zobacz. Jak są jakieś kluby nocne, powiedzmy, czy coś w tym stylu, to zawsze są obłożone takimi LEDami świecącymi, zobacz, tak jak tutaj, tak jakby to, wiesz, świeciło, nie taki prezentowało, jak jakiś nocny klub czy coś.
No. Dobrze, to lecimy w takim razie dalej. Mamy dziurę w ścianie.
Normalnie, zaraz tu bibę rozkręcimy.
Dobra.
Kupujemy to i otwieramy klub go-go.
To wygląda mi na jakiś mały pokoik.
No dziwne, jakiś pokój premium z szybą?
Możliwe, nie wiem, nie wiem. Albo biuro.
Nie wiem, albo może tak, jakiś biuro, czy może jakiś pokój VIP.
No to wygląda. Mamy szafę, a w szafie. O kurde. Fu, skarpetki i klapki.
Teraz i weź sobie instancję.
Dasi, zabierz się.
Szczoteczkę sobie weź.
<laughs> Cicho. No i oczywiście deszczyk. Mamy schody na górę, to pewnie... O tak, tam gdzie te lodówki. Kolejna lodówka. Jakiś magazyn.
Części zamienne.
Nie. <laughs> No pewnie na jakieś takie pierdołki. Albo chłodnia.
Nie wiem, no tu szatnia męska, tu jakaś chłodnia, dziwnie ułożony budynek.
No dziwnie.
Strasznie dziwnie.
Magazyn warzyw okopowych. Odsuń się. A tutaj przygotowania warzyw.
Wow.
Tu się pewnie je przygotowywało, myło. Lecimy dalej. Przygotowania mięsa.
Niczym się nie różni od tamtego pomieszczenia. Idziemy dalej. Co tutaj mamy na tych drzwiach? Pomieszczenie wycofanego towaru z obrotu. Odpady stałe do utylizacji. Olej przepracowany. Ciekawe jaki olej.
Taki pewnie normalny.
Od frytek.
Rzepachowy czy coś.
Od frytek. Kolejne pomieszczenia. WC. Toaleta jedna. Toaleta druga. Proszę bardzo.
Tutaj to naprawdę jak w jakimś hotelu prawdziwym.
Yeah.
Kafelki położone, kurczę, z wielkim stylem.
No i co? No i wyszliśmy do punktu wyjścia. O, nie wyjdziemy tędy, ponieważ jest zabite deskami.
Wow.
Ale fajnie pada.
Nie wiem, czy fajnie.
Fajnie, chłodniej będzie. Dobra, lecimy dalej.
Tutaj byliśmy?
Nie. Pokaż.
Zwykły schowek.
Jakiś magazynek, magazyn. Szafa metalowa. Okej, mamy tą dziurę. Zaraz będziemy ją eksplorować. Ciekawe, co tam jest na górze. Coś ciekawego, czy nie? Szymon, ty przytrzymasz lampę? Potem mi ją podasz?
Tak, pewnie. Pewnie.
I też przytrzymaj szafę.
A nie lepiej ci włożyć do góry, żeby ci oświetlała tam?
No, ale przytrzymaj szafę.
No dawaj.
Bo naprawdę trzymaj, bo ona się...
Dobra, dobra, dobra.
Widać, że buja.
Ale nie stawaj na ten, stawaj tak bardziej blisko rogu, nie na środku, bo się może załamać.
Okej. Położymy tutaj. Trzymaj ją mocno.
Trzymam, trzymam.
Okej, w takim razie wbijam. Kurczę.
Wiesz co, weź tu sobie nogę połóż. O, o, o.
Oczy. <laughs> Trzeba uważać. Proszę, co my tu mamy? Żyrandole. Ale tam jest deska pęknięta. Trzeba uważać, gdzie się chodzi. To w takim razie będę schodził już, no bo co tu więcej eksplorować. Chodź, weźmiesz ode mnie lampę, co? Okej. Udało mi się zwiedzić strych.
To teraz zapraszamy na dach.
Jeszcze zapraszamy chyba na dach. Chyba że...
Nie ma rzeki chyba.
Czekaj, czekaj, nie o to chodzi. Chyba że coś jeszcze ominęliśmy. Ale chyba raczej nic nie ominęliśmy. Wszystko to, co było dostępne, żeśmy zwiedzili, zobaczyli. Jesteśmy na zewnątrz. Pogoda się trochę uspokoiła. Mam nadzieję, że nie będzie ślizgo, bo chcemy jeszcze odwiedzić dach.
No i co, kierujemy się w stronę dachu.
To się kameruje?
To się kameruje, wchodzimy na dach.
Dobra, już tam nagrane.
Jest deszczowo.
Było deszczowo raczej, ale jest teraz mokro.
No.
Po deszczu.
No ślisko jest, chłopaki, uważajcie.
I jest troszkę ślizgawo.
Dobra, nagrane.
Mam nadzieję, że nie spadniemy. I jak tam?
Z moją pomocą.
Ślizgo?
O, mam pomysł.
Średnio, po prostu uważaj, jakie kroki stawia.
Dobra. Teraz majster wbija.
Dobra, cyknij mi takie zdjęcie, czekaj.
O, jest ślizgo. Powiem wam, że jest ślizgo. O, jest ślizgo, trzeba uważać naprawdę. Jak tu wlazłeś, jak tu jest ślizgo, kurde. Uff, dobra, udało nam się dostać. I co, spokojnie jest ślizgo?
Jestem? Jest, musisz uważać.
Uff, jest ślizgo.
To jest ty, patrz!
Dobra.
Tu na środku jest wzmocnienie, możesz siedzieć.
Tak. To co, jeszcze wstanę. Tak to właśnie wygląda. Co, będziemy schodzić, bo jesteśmy odkryci i nas widać strasznie. Obok, bo właśnie przebiega ta. Ślizgo, pośliznąłem się wam powiem. Udało się.
Samochód jedzie.
No właśnie, chowajcie się.
Ty to chyba ochrona. Mi się zdaje. Trzeba zobaczyć.
O kur...
Czekajcie, czekajcie. Musiałem przerwać nagrywanie, ponieważ zajechały dwa samochody. <laughs> Myśleliśmy, że to są właśnie właściciele bądź jakaś ochrona, ale z tego co widzę, nic nie robią, po prostu chodzą. Mi się wydaje, że zajechali aby odpocząć.
Nasza eksploracja dobiega końca. Mam nadzieję, że zostaliście z nami do końca. Mam nadzieję, że się podobało. No i co? No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.